Przechodzimy do ostatniego etapu i ze sfery high-tech przechodzimy w inną sferę życia. Zresztą zobaczymy, jak ona wygląda. To, co mnie zastanowiło właśnie też przeglądając w ostatnich latach różnego typu literaturę poświęconą innowacyjności, to zwrócenie uwagi też nie tylko na ten aspekt uruchomienia się innowacyjności użytkowników, ale też to, że już dzisiaj nie tylko centrum produkuje innowacje ważne, znaczy nie tylko właśnie Krzemowa Dolina, tylko na przykład ciekawe rozwiązania społeczne, nawet technologiczne płyną z takich krajów jak Bangladesz, jak Afryka. Na przykład jeśli chodzi o rozwój telefonii komórkowej i innowacyjne usługi na telefony komórkowe, to dzisiaj chyba największym źródłem ciekawych rozwiązań jest Afryka, która po prostu robi genialne rzeczy i tam telefonia komórkowa przyszła szturmem, czy na przykład Sri Lanka, która jest źródłem rozwiązań dotyczących, nie wiem, nowych źródeł oświetlenia do mieszkań w oparciu o energię słoneczną, które są wchłaniane potem już przez kraje centrum. No więc warto patrzeć, co się dzieje tam, gdzie dotychczas nie patrzyliśmy, bo uważaliśmy, że to są obszary nędzy, biedy, wykluczenia i że po prostu nie warto. Pan Tomasz Rakowski tam się wybrał, tam był wśród tych obszarach, które nie zawsze dobrze widać innymi metodami. Proszę opowiedzieć, jak wygląda ten świat.
Bardzo dziękuję. Jestem etnografem, będę mówił właśnie o tej kreatywności takiej bardziej, bym powiedział, oddolnej, bardziej takiej która nas w jakiś sposób zaskakuje. I zacznę od takiej historii. No, kiedyś prowadziliśmy badania na Podlasiu Północnym w miejscach, gdzie mówiło się, że są to właśnie wioski czy obszary, które w jakiś sposób trwają w stagnacji, które się nie rozwijają, gdzie nie ma specjalnie pomysłu na życie, na uruchomienie tych obszarów. I pamiętam, że w pewnym momencie powstała taka idea, żeby w jakiś sposób odbudować potencjał kulturowy, krajobrazowy, jakkolwiek rozumiany właśnie tych miejsc. Stworzono tam coś, co nazwano krainą otwartych okiennic. To był koncept jednocześnie związany i z takimi pomysłami ekologicznymi, i jednocześnie związany z takimi pomysłami, żeby w jakiś sposób rewitalizować dziedzictwo kulturowe, to znaczy tam chodziło o ochronę ptactwa, to Towarzystwo Ochrony Ptaków organizowało wespół z jakimiś działaczami ekologicznymi z Europy, a to jednocześnie łączyło się właśnie z rewitalizacją tego dziedzictwa kulturowego. Chodziło o właśnie taką podlaską architekturę w trzech wioskach. Postanowiono, że właśnie przeznaczono zostaną pewne środki dla tych ludzi, żeby oni mogli właśnie odremontować te swoje drewniane chałupki, elementy snycerki, okiennice, wymalować je pięknie. No miało to się właśnie nazywać krainą otwartych okiennic. No i miało właśnie w jakiś sposób tam przyciągać turystów, miało spowodować, że też jakby te miejsca nabiorą wartości. No, w tym momencie zamieszkane były w dużym stopniu przez no, pozbawionych opłacalności swoich zajęć rolników, czy właśnie jakichś emerytów. No i proszę Państwa, no przekazano te środki, zaczęto odmalowywać okiennice, zaczęto właśnie odmalowywać te elementy zdobień. No ale też po jakimś czasie okazało się, że trochę tych środków zostało i w jakiś sposób to są drewniane, prawda, z początku XX wieku chałupki. No i w jakiś sposób wykorzystano nadmiar tych środków. No, natychmiast w znakomitym odruchu za resztę tych środków dokupiono okna, żeby wreszcie nie ciekły. I to oczywiście były okna z tworzywa sztucznego, które natychmiast tam zamontowano i wstawiono właśnie do tych malowanych okiennic, właśnie do tych elementów właśnie tych tradycyjnych zdobień. I to, proszę Państwa, jest, można powiedzieć, właśnie wymiar takiego działania, czy takiego rodzaju estetyki życia codziennego, tak bym powiedział, i jednocześnie pewnego właśnie takiego myślenia, no, czy pewnego rodzaju kreatywności, który mnie tutaj niezwykle zaskakuje i niezwykle frapuje jako badacza. To znaczy jest to moment, kiedy się, że tak powiem, pojawiają różnego rodzaju pomysły, które no, są przeciwstawne w stosunku właśnie do tych projektów, które gdzieś, że tak powiem, są wyobrażane w tych ośrodkach centralnych i tam one są uruchamiane na własny sposób. To jest o tyle tutaj istotne, że to uruchamia pewien, to jest pewnego rodzaju właśnie uruchomienie pewnego, ja bym powiedział, pewnych treści kulturowych, dlatego, bo w kulturze wiejskiej, kulturze podlaskiej, ale to było w różnych pracach etnograficznych pokazywane, pojęcia estetyczne, pojęcia tego, co jest ładne, są ściśle związane z użytecznością. Jeśli byśmy pytali na przykład o to, co będzie ładnym drzewem, to dowiemy się, że to są jabłonie. To znaczy użyteczność, także tutaj jakby te okna, prawda, plastikowe były rzeczywiście w tym sensie odpowiednim, bym powiedział, materiałem, który został wprowadzony właśnie do tych właśnie drewnianych chałup. I teraz no to jest właśnie ten rodzaj kreatywności, który dla mnie jest tutaj niezwykle, niezwykle istotny. On ma tą cechę, że jest uspołeczniony, że jest elementem, że jest czymś, co tworzy pewnego rodzaju nieformalny, czy w ogóle taki, można powiedzieć, lokalny obieg życia społecznego. Jest też pewnego rodzaju komunikacją, czy jest w jakiś sposób komunikowany. I teraz no, ja bym powiedział, że tego dotyczyła moja praca, to znaczy ja zajmowałem się ludźmi, którzy stracili swoje prace i znaleźli się w znacznie gorszej sytuacji materialnej po transformacji lat 90. I tam w wielu miejscach okazywało się, że mamy do czynienia z uruchamianiem takich działań, takich zachowań, które po prostu nas jako badaczy niezwykle zaskakiwały. Przede wszystkim pogórniczy Wałbrzych, miejsce, gdzie zamknięto wszystkie kopalnie w ciągu paru lat. Tam potworzyły się pola biedaszybowe. No i oczywiście, że były to nielegalne miejsca pracy, niechronione i tak dalej. Natomiast zaczęliśmy tam odkrywać, że po jakimś czasie tak naprawdę przecież nikt tak naprawdę nie wiedział do końca z tych ludzi, z tych byłych górników, w jaki sposób konstruować biedaszyby, które miały nieraz po 70 metrów i więcej. W jaki sposób to robić. Przecież do tej pory tak naprawdę tą całą, można powiedzieć, wiedzę taką inżynieryjno-techniczną zapewniali, prawda, sztygarze, inżynierowie z kopalni, to były regulacje, były jakieś tam zasady BHP i tak dalej. I myśmy dostrzegli, w jaki sposób tam te umiejętności zaczęły się, że tak powiem, odtwarzać na własną rękę, w drodze ustnego przekazu, w drodze też pewnego eksperymentu. Okazało się, że ludzie ci konstruują różnego rodzaju urządzenia, korzystając ze swojej wiedzy wyniesionej z kopalni, tylko w zupełnie właśnie nowy sposób. Prawda? Pojawiły się na przykład sita do przesiewania węgla, czyli no, to chodziło o to, że w tym momencie jakby to odsiewanie węgla przeznaczonego na sprzedaż szło po prostu znacznie szybciej, zamiast jakichś takich początkowo plastikowych skrzynek zdobywanych gdzieś tam ze sklepu, chociaż to już jest moim zdaniem rodzaj właśnie takiego myślenia, które potrafi widzieć w przedmiocie coś, co można zastosować w zupełnie innej funkcji. To jest tutaj bardzo istotne, czyli właśnie te, prawda, te takie skrzynki plastikowe służące tam do transportu pieczywa były tam używane do przesiewania węgla, ale po jakimś czasie zaczęły być konstruowane przez tych ludzi według ich własnego impulsu, według ich własnego pomysłu te sita do przesiewania węgla. Dla mnie bardzo było istotne to, że z jakąkolwiek brygadą nie rozmawialiśmy, to <laughs> nam mówili, że to oni to sito skonstruowali. A później po kolei te wszystkie jakby ekipy, brygady tych kopaczy skopiowały od nich ten wynalazek. No i tam oczywiście pojawiały się też różnego rodzaju takie właśnie prowizoryczne systemy oświetlenia, system koleb, który służył tam do wyciągania właśnie węgla, ale to jakby chodzi tutaj głównie o to, że widać wyraźnie, że nie jest to tylko kwestia techniczna, nie jest to tylko kwestia rozwiązania problemu, jak sobie poradzić lepiej w sensie praktycznym z tym węglem. To jest też, że tak powiem, pewna działalność wyobrażeniowa, to znaczy przypisywanie własnym działaniom pewnej wartości. Prawda? Jakby widzenie siebie jako kogoś, kto stwarza pewną wartość. I to jak na to wskazuje to, że tak naprawdę to był rodzaj takiego prywatnego mitu tych poszczególnych właśnie brygad kopaczy, że oni właśnie ten rodzaj tutaj sita wytworzyli. Więc ja bym powiedział, że jeśli możemy mówić o jakiejś takiej właśnie kreatywności, ja bym powiedział, która jest właśnie czymś takim nieskoordynowanym, oddolnym, powstaje właśnie wśród ludzi funkcjonujących w Na tych takich warunkach, do których my nie docieramy, no to ja bym ją po prostu nazwał kreatywnością typu ludowego, prawda? Czy kreatywnością ludową, właśnie nieformalną, która ma charakter taki żywiołowy, która w jakiś sposób jest przeciwstawna do kreatywności właśnie tego typu dominującego, takiej, która pojawia się właśnie w oficjalnych dokumentacjach, w oficjalnych różnego rodzaju rozpoznaniach, projektach, prawda? No tutaj byśmy, to mniej więcej co tutaj widzieliśmy też w tych wszystkich próbach uchwytywania, mierzenia i budowania w ogóle kategorii kreatywności. I ja bym powiedział, że to dla mnie jest w ogóle zjawisko fascynujące. Później prowadziliśmy badania niedaleko Szydłowca, w obszarze takim dużym wiejskim, właśnie bardzo, bardzo silnym takim, znaczy z bardzo wysokimi wskaźnikami bezrobocia, też bezrobocia realnego, nie tylko tego oficjalnie liczonego. I tam zajmowaliśmy się znowu też pracą z młodzieżą i tam się okazało, że tam też mamy do czynienia z czymś niezwykłym. No to są jakieś obszary, prawda, które mają właśnie, no są w jakiś sposób izolowane, można powiedzieć, społecznie, kulturowo. Jest tam, prawda, problem z jakimś dostępem właśnie do dóbr kultury, ale tam też powstaje pewien rodzaj właśnie działania, pewien rodzaj, bym powiedział, takiej społecznej kreatywności, który widać przy różnych formach aktywności. Więc tak, jedną historią no to jest chociażby to, co młodzi ludzie robią tam z samochodami. To było dla mnie fascynujące. To znaczy, że samochód dla tych młodych ludzi staje się centrum, ja bym powiedział, takiego życia towarzyskiego i społecznego. Są to samochody, które zwykle są przerabiane, które są tak naprawdę na granicy jakichś samochodów przeznaczonych na złom. Mamy tam do czynienia z wieloma jakimiś takimi nielegalnymi właśnie miejscami, gdzie te samochody się je rozbiera i z tych części buduje nowe. Mają przyciemniane szyby, ostentacyjnie przyciemniane szyby, bo o tym się mówi, że ktoś tam za te przyciemniane szyby, prawda, był w jakiś sposób nagabywany przez lokalną policję. Także to jest ostentacyjnie przyciemnianie szyb. No i słuchanie muzyki. Słuchanie muzyki w taki sposób, że te samochody przejeżdżają dudniąc przez wsie, ale to też, proszę Państwa, później się okazało, że to nie jest, prawda, tylko i wyłącznie coś, co jest po prostu jakimś takim doraźnym wymysłem, tylko też ma w sobie jakieś pewnie treści i zaszłości kulturowe. I rzeczywiście, kiedy rozmawialiśmy z młodymi ludźmi o słuchaniu muzyki, o tym, jak oni w ogóle kojarzą sobie słuchanie muzyki z jakim miejscem, no wiadomo, że dla młodego człowieka słuchanie muzyki to jest rodzaj buntu, czy właśnie rodzaj takiego, że tak powiem, budowania własnej tożsamości w opozycji do tego, co na zewnątrz, do rodziców, do szkoły. No wiadomo mniej więcej, jak to te kontrkulturowe elementy kultury młodzieżowej wyglądają. To tam sobie dopiero zdaliśmy sprawę, że w domu wiejskim, takim, gdzie rzeczywiście mamy do czynienia z czynnym gospodarstwem rolniczym, no tak naprawdę tej przestrzeni właśnie pokoju, poprzez to wynika z wielodzietności, ale też w ogóle z samej, można powiedzieć, takiej podziału czy funkcjonalnego domu na wsi, Po prostu nie ma miejsca, gdzie ktoś może się zamknąć, słuchać głośno magnetofonu, powiesić, prawda, plakaty swoich idoli. I tą przestrzenią właśnie był samochód. Bardzo często widzieliśmy gromadzące się, braliśmy w tym udział, grupki młodzieży właśnie przy samochodzie, gdy otwierano drzwi i włączano muzykę. Tam widać było wyraźnie, że to jest rodzaj właśnie takiego miejsca, to można powiedzieć, że to jest taki behavioral setting, prawda? To znaczy takiego ośrodka aktywności, w sensie takim, można powiedzieć, w rozumieniu psychologii ekologicznej. Druga kwestia też fascynująca to właśnie telefony komórkowe, to znaczy to były też takie behavioral settings, to znaczy miejsca, wokół którego się gromadzono, gdzie odsłuchiwano różnego rodzaju piosenki. To było coś, telefon komórkowy tam służył głównie do właśnie takiego, bym powiedział, grupowego, towarzyskiego, młodzieżowego słuchania właśnie na różnych tam, prawda, to była taka ulicówka typowa w miejscach właśnie odsłuchiwania muzyki. Także widać tutaj, że no, to urządzenie może być w zupełnie inny sposób przekształcone i używane niż my zwyklibyśmy przewidywać, prawda? To znaczy to, co, że tak powiem, oddolnie dzieje się z urządzeniami, też jest tutaj niezwykle istotne. Zresztą zdaje się, że to na Filipinach telefony na przykład głównie służą do pisania takich tasiemcowych SMS-ów. To Filipińczycy mówią, że to jest texting, prawda? No to też jest jakiś rodzaj takiego, bym powiedział, no, przetworzenia wręcz jakiejś intencji, prawda? No przecież to jest tam short message system, tak? A tutaj mamy do czynienia właśnie z tym texting. To Filipińczycy no, po prostu nieustannie piszą te SMS-y. Wydaje się, że wręcz ich palce są połączone z tymi telefonami komórkowymi, a później dopiero się dowiedziałem, że kilka lat temu dwie największe sieci komórkowe na Filipinach, no, zachęcając jakoś właśnie ludzi do korzystania z tego typu urządzeń, po prostu przez ileś lat utrzymywały bezpłatność SMS-ów. Prawda? I to dalej jakby przybrało taką formę. No jeszcze jedną ważną rzecz tutaj chcę powiedzieć, to znaczy historia o Ochotniczej Straży Pożarnej, gdzie też mieliśmy tutaj do czynienia właśnie w tych wioskach z sytuacją, kiedy po prostu tak naprawdę całe wsie pracowały na to, żeby wyposażenie wozu strażackiego, remizy, ubrania, różnego rodzaju motopompy, różnego rodzaju urządzenia były w jak najlepszej formie, były jak najlepsze, jak najdroższe. Tutaj zrobiono różnego rodzaju, zdobywano różnego rodzaju fundusze, składki. I teraz po co? Po to, żeby gasić pożary. Szybko się okazało, że tych wozów strażackich i ośrodków jest tam 3 razy więcej niż potrzeba do gaszenia pożarów. Natomiast po prostu w pewnym momencie studenci mieli to szczęście, że wybuchł pożar niedaleko i pojechali na taką akcję. Zjechało się około 30 wozów. Strażacy nawoływali do siebie ubrani w najlepsze stroje strażackie przez takie, prawda, te Takie megafony, tak, zamontowane na wozach strażackich. Do gaszenia pożaru został wysłany jeden wóz strażacki z sąsiedniej miejscowości Broniów, który miał około 40 lat, bo tylko on, jak twierdzono, może się zabrudzić albo może się tam zapaść i nikomu nie będzie szkoda. Natomiast pozostałe te samochody ustawiły się w takiej półkole i stworzyły tak naprawdę ci strażacy w tych najlepszych strojach rodzaj takiego wielkiego społecznego święta, prawda? I teraz szybko się okazało, że tak naprawdę uczestniczenie w tej straży pożarnej, to te badania moi znakomici studenci robili, głównie Weronika Plińska, jest właśnie rodzajem budowania pewnej i samoorganizacji społecznej i budowania pewnej, ja bym powiedział, społecznej sensowności tego, co się dzieje w warunkach, kiedy tak naprawdę jest to miejsce dotknięte olbrzymią właśnie klęską bezrobocia i gdzie tak naprawdę jest to prawie jedyne miejsce pracy. No ono jest oczywiście nieopłacane, ale daje właśnie ten rodzaj sensu, jakiejś sensowności własnego działania. No oczywiście to tak można powiedzieć, że tam jakieś 2 złote chyba ci ochotnicy strażacy dostali za godzinę takiej pracy przy pożarze, więc jak myśmy wzięli statystyki pożarów w okolicy, to okazało się, że w ciągu 10 lat tych pożarów przyrasta w postępie geometrycznym niemalże, także zdaje się, że to zwykle jakieś łąki się paliły, więc może rzeczywiście te pożary tak same się nie działy. No trudno mi jest tutaj powiedzieć. Ale o co tutaj chodzi? No tutaj mam wrażenie, że jest taki ważny moment, kiedy pojawia się właśnie ten moment działań społecznych, który, czy jakichś właśnie takich działań, powiedział, dospołecznych, uspołeczniających, pewnej samoorganizacji społecznej i jednocześnie pewien rodzaj jakiejś właśnie kreatywności czy inwencji, który jest w jakiś sposób jednocześnie komentarzem do własnego życia, komentarzem do własnej pozycji. I to jest, bym powiedział, pewien bardzo ważny wymiar kreatywności w tym sensie. Ja uważam, że tutaj pracę takiego etnografa, kulturoznawcy i socjologa Paula Willisa znakomicie na to wskazują. To znaczy, że to jest taka znakomita praca Learning to Labor, How Working Class Kids Get Working Class Jobs. On pokazuje, że właśnie młodzi uczniowie szkół zawodowych w Wielkiej Brytanii wytwarzają pewien rodzaj właśnie kreatywności, czy takiej własnej innowacyjności kulturowej, która tak naprawdę reprodukuje ich pozycję społeczną. Nie działa jakby w ten sposób, że oni zaczynają zdobywać coraz, prawda, lepsze zawody, zdobywają wykształcenie, ale pozostają w tym samym miejscu. Natomiast on pokazuje wyraźnie, że zadaniem tych działań nie jest zdobywanie nowych zawodów, wzrost PKB i tak dalej, ale jest właśnie pewien rodzaj komentarza do własnego życia. I to jest właśnie ten inny rodzaj kreatywności. Teraz jakie są jej cechy? Ja bym to powiedział w ten sposób, że ona po pierwsze ma właśnie ten wymiar, też o tym piszą autorzy takiej książki pod redakcją Johna Lipa pod tytułem Locating Cultural Creativity, że jest to coś, co po pierwsze właśnie ma to zakorzenienie egzystencjalne. Nie służy tylko pracy, poprawieniu swojej sytuacji na rynku pracy i tak dalej.
Uspołecznia. Ma charakter społeczny, ma charakter tej właśnie nieformalnej komunikacji społecznej, ale tak samo bym powiedział autokomunikacji, bo to budowanie tych sit przez tych górników to nie tylko jest rodzaj komunikowania innym, że jesteśmy dobrzy, że sobie radzimy, ale też komunikowanie samemu sobie, że sobie radzimy. Więc pozwala na radzenie sobie nie tylko w tym wymiarze praktycznym, zdobywaniu pieniędzy, środków do życia, węgla, który można sprzedać i tak dalej, ale też pozwala na to, żeby budować jakby poczucie własnej wartości w sytuacji, kiedy warunki obiektywne, zewnętrzne, presja struktury jest taka, że ich sytuacja jest dosyć zła. Tak to mniej więcej, znaczy jest wyraźnie zła, są, że tak powiem, pozbawieni dostępu do edukacji, do pracy, do rozwoju. No tak to mniej więcej jest zdefiniowane. Teraz tak, no, ja bym powiedział, że ten rodzaj kreatywności daje właśnie też pewien rodzaj właśnie inwencji, znaczy ten rodzaj kreatywności inwencji daje też pewną sferę właśnie takiej, bym powiedział, wyobrażonej wolności. Czy daje pewnego rodzaju narzędzia do obrony. I to jest też bardzo idące właśnie za rozpaniami Paula Willisa, który pokazuje, że no właśnie podmioty społeczne nie tylko starają się żyć i przeżyć, ale też właśnie wytwarzają komentarz do presji struktury, czyli uwarunkowań jakby świata zewnętrznego, dominującego wobec nich. To jest tutaj istotne. Dalej, no to są, że tak powiem, praktyki ucieleśnione, prawda? To znaczy, to jest taki sposób myślenia, który jest zakotwiczony w jakiś sposób w cielesności. To znaczy, że na przykład przedmioty, ale to głównie mi chodzi tutaj o to, że to jest też pewna kwestia relacji z przedmiotami. To znaczy przedmioty są, tak jak w kulturze wiejskiej, widziane właśnie w taki sposób, że nie są domkniętymi do końca bytami. Zawsze można je przekształcić, zawsze można je wykorzystać w inny sposób niż te standardowe specyfikacje i sposoby użycia. No, o tym, w jaki sposób się tych przedmiotów używa w inny niż zaplanowany sposób wcześniej już mówiłem, ale to jest w ogóle głęboko obecne w kulturze wiejskiej, że prawda, jak się tam przewróci jakiś słup, nie wiem, z trakcją, to drzewce jest wykorzystane do czegoś w gospodarstwie, okablowanie na przykład służy do wiązania krów albo czegoś innego, no takie różnego rodzaju rzeczy tam cały czas znajdujemy i ja tam też cały czas znajdowałem. W każdym razie te przedmioty nie są nieruchome, nie są domknięte, nie są w jakiś sposób wyspecyfikowane i można powiedzieć, że są tak naprawdę też uspołeczniające. Są to właśnie, można powiedzieć, za George'em Herbertem Meadem przesłonięte działania społeczne. Teraz tak, jeszcze bardzo ważna rzecz, że jest to pewien rodzaj, bym powiedział, no jednak jakiegoś komunikatu społecznego, który tak naprawdę w dużym stopniu działa poza językiem. Willis pisze, że właśnie podmioty społeczne którymi on się zajmował, ani nie tworzą, ani nie są uczonymi socjologami, ani nie tworzą grup seminaryjnych. I ten ich komunikat jest nie tylko nie jest wytwarzany w języku, ale często jest tak wytwarzany, żeby się właśnie językowi sprzeciwić, czy tym kategoriom dominującym w jakiś sposób sprzeciwić. I teraz tak, co jest po drugiej stronie, bym powiedział, tego typu kreatywności? No po drugiej stronie właśnie jest ta kreatywność typu dominującego. To znaczy jest to, można powiedzieć, tutaj można było sięgnąć właśnie do narodzin tego pojęcia i właśnie John Lipp w tej książce Locating Cultural Creativity pisze, że no, to się łączy zdecydowanie jednak z rozwojem społeczeństwa właśnie kapitalistycznego, wolnorynkowego, z procesem industrializacji, gdzie no, pewnego rodzaju właśnie wynalazczość, innowacyjność, konkurencyjność, niepozostawanie w miejscu, no, stały się takimi właśnie pozytywnie tutaj wartościowanymi sposobami życia i one w jakiś sposób no, powodowały, że ten dominujący mainstreamowy wzorzec kreatywności jest, że tak powiem, tym obowiązującym. Prawda? Natomiast te właśnie takie bardziej ucieleśnione czy właśnie nieformalne procesy kreatywności w ten sposób schodzą na plan dalszy albo w ogóle przestają być widoczne. Jonathan Friedman nawet pisze o żelaznej klatce kreatywności. Taki to jest tekst Iron Cage of Creativity, czyli że jest to pewien rodzaj, można powiedzieć, takiego sposobu myślenia o innowacyjności, o kreatywności, który tak naprawdę wyklucza w jakiś sposób właśnie te segmenty życia społecznego, prawda, które są dla nas tutaj, no, jako dla kulturoznawców, dla antropologów niezwykle, niezwykle istotne. No i teraz, dlaczego dla mnie jako etnografa, no, bym powiedział, ten właśnie dominujący wzorzec kreatywności jest tutaj problematyczny, może zamienić się w taką żelazną klatkę właśnie kreatywności. No nie tylko chodzi tutaj o jakąś taką technokratyczność, prawda, ale no to jest, ja bym powiedział, ma znamiona czegoś, co moglibyśmy nazwać po prostu jakąś kolonizacją. To znaczy poprzez jakby dominację właśnie tego, bym powiedział, takiego oficjalnego wzorca kreatywności, który jest poszukiwany w różnych ustaleniach, na przykład, dajmy na to, urzędników europejskich i jakby tam jest też wytwarzany, kreowany, bo to się oczywiście łączy na przykład też z pojęciem wykluczenia społecznego i tak dalej, no tutaj można by było na te związki wskazywać, ale co takiego on robi? To nie chodzi o to, że on w jakiś sposób właśnie tutaj promuje tą jakąś taką właśnie no, podporządkowanie, prawda, pozycji na rynku pracy i podporządkowanie właśnie tej konkurencyjności, wynalazczości i tak dalej. Że tylko problem polega na tym, że my tutaj widzimy doskonale, że ta kreatywność nie tylko służy do tego tym ludziom, żeby radzić sobie z polepszać jakby swoją sytuację, żeby radzić sobie w tym sensie takim praktycznym, żeby zdobywać środki do życia, żeby no, swoją pracę czynić bardziej efektywną, ale też, jak widzieliśmy, służy do pewnego budowania wartości i w sensie indywidualnym, i w sensie społecznym. I właśnie ta stalowa klatka kreatywności może, że tak powiem, język, ten rodzaj komunikatu, ten rodzaj autokomunikacji tym środowiskom po prostu odebrać. Skoro się okazuje, że właśnie te właśnie umiejętności budowania, korzystania w inny sposób z różnego rodzaju urządzeń, czy no, w ogóle można powiedzieć posługiwanie się właśnie nimi na własną rękę są w jakiś sposób czymś nieistotnym. No wiadomo, że nie jest to w żaden sposób może w tym takim naszym dominującym ujęciu jakaś rozwinięta technologia, ale popatrzcie Państwo, jaki tam jest olbrzymi potencjał, bym powiedział, takiego działania na poziomie właśnie i społecznym, i komunikacyjnym. To jest też pewnego rodzaju estetyka życia codziennego. To na przykład Michel de Certeau pisał. I w końcu no jest to, bym powiedział, jakiś właśnie ta taka umiejętność no, niezwykła właśnie tego radzenia sobie, sztukowania, prawda, wiązania końca z końcem. Tutaj badacze ubóstwa pokazują, że coraz bardziej właśnie w angielskich publikacjach z zakresu polityki społecznej i badań ubóstwa właśnie okazuje się, że właśnie ta umiejętność tego właśnie sztukowania, prawda, jest taka praca właśnie eking out in income, czyli to znaczy to jest taki właśnie, no tak można powiedzieć właśnie wiązaniu końca z końcem, że jest to pewien rodzaj bardzo ważnej aktywności ubogich. A tak, ale poza tym, tak jak powiedziałem, to jest też bym powiedział taka bardzo ważna sfera kulturotwórcza jak dla mnie. No i na koniec, tak żeby jeszcze wesprzeć znaczy ten mój <laughs> argument, no to też odwołam się do takich moich doświadczeń lekarskich. No to znaczy ja bym powiedział, że jako lekarz pracujący w medycynie ratunkowej, czyli zabiegowiec i też obserwując innych zabiegowców, no to tam mam właśnie wrażenia, <laughs> że mam przede wszystkim do czynienia z tą taką kreatywnością ucieleśnioną, doraźną, <laughs> nieskoordynowaną w dużym stopniu w sensie pozytywnym. To znaczy, może nieskoordynowaną to złe słowo, przepraszam, ale doraźną w tym sensie, że tam ja bym powiedział te takie, że to jest taki zawód, jak tutaj według tych kategorii, które pan profesor przedstawił, właśnie nierutynowy, manualny, prawda? Że tam właśnie ta manualność tutaj no, powoduje, że jesteśmy w stanie się w każdej sytuacji elastycznie dopasować do tego, co się akurat z pacjentem dzieje i w ten sposób pracujemy. I ja w pewnym momencie jako lekarz zderzyłem się ze strukturą skopiowaną z wzorców amerykańskich, korporacyjnych ewidentnie, czyli z taką sieciową właśnie placówką ochrony zdrowia prywatną, gdzie, że tak powiem, uczono nas właśnie tego całego, prawda, bogactwa związanego z wytwarzaniem właśnie tych działań takich elastycznych, kreatywnych, które czynią nas konkurencyjnymi, to znaczy uczono nas właśnie w jakiś sposób przede wszystkim jakby ten cały wywiad lekarski, wszystko, że tak powiem, odbywało się w internecie, w intranecie właściwie. Właściwie tak naprawdę nie można było żadnej procedury lekarskiej wykonać bez wytworzenia dokumentu w tym systemie. Po drugie, tam oczywiście olbrzymie tutaj miało właśnie znaczenie dostosowywanie się i pewnego rodzaju właśnie umiejętności z zakresu tej komunikacji interpersonalnej i to jakby dotyczyło i też personelu, i też pacjentów, ale to wszystko razem było w taką jedną właśnie wielką, ujętą, prawda, całość właśnie pod hasłem pewnych właśnie takich działań właśnie elastycznych, innowacyjnych, wychodzących właśnie naprzeciw różnym oczekiwaniom. I pamiętam, że kiedyś miałem taką sytuację, kiedy zdałem sobie sprawę, że to nie jest jednak ten zawód, to byłby taki zawód właśnie nierutynowy, interaktywny, można <laughs> powiedzieć, w tej sytuacji, ale że to nie jest jednak chyba moja ścieżka pracy, ani mój zawód, bo miałem do czynienia z kolejnym pacjentem, jakoś sobie ten system już rozpracowałem, byłem w stanie i opisać tego pacjenta, i wystawić receptę i wszystko, natomiast w pewnym